Chciałam podziękować za te dzieci, Ojcze. Dziękuję Ci, że to są Twoje stworzenia. Ja ich błogosławię, Ojcze. Ja Cię proszę, żebyś Ty ich serca pobudzał. Ojcze, żeby one zawsze Ciebie szukały i Ciebie pragnęły, Ojcze. Ty wlewaj w ich serduszka Twoje pragnienie, Ojcze. Błogosław ten czas, tej szkółki czas, Ojcze. Otwieraj ich serca, umysły, Boże. Ja ich błogosławię i Ci bardzo dziękuję za dzieci, Ojcze. Dziękuję Ci, Ojcze. Amen. Amen.